Witajcie, jest 26 luty. Oto obiecana przesyłka z Serbii. A te pąki kwiatowe, żółte, należą do derenia jadalnego. Odmiana wydubieckiej. To jest przesyłka, która wzburzyła mi ogromnie krew w żyłach. Ogromnie. Przesyłka z Serbii. Przyjrzyjcie się Państwo pieczęci. Republika Serbia. Z jakiego powodu tak ta moja krew zawrzała? Jak sądzicie? O tym za chwilkę. Te nasiona, bo są tu nasiona arbuzów wyjątkowych odmian, zamówiłam 22 stycznia, a odebrałam z poczty 16 lutego. A teraz tak szybciutko w skrócie o Serbii. Stolicą Serbii jest Belgrad. I słuchajcie Państwo, od 2012 roku kraj ten posiada status oficjalnego kandydata do Unii Europejskiej. W 2014 roku rozpoczęły się tak zwane rozmowy akcesyjne w tym temacie, by Serbia przystąpiła do Unii. Czas pokaże. Jak wiadomo, kraj ten jest stolicą konfliktów ogromnych. Ale przejdźmy do rzeczy. Słuchajcie Państwo. Ta moja krew była wzburzona z powodu opłaty celnej, jaką przyszło mi uiścić. Bystry obserwator w tym filmie już może się dowiedzieć, jakiej wysokości była ta opłata. Rzeknę tylko, że jest to cyfra 3 cyfrowa przed przecinkiem. Jest to kwota, którą szafują na prawo i lewo. I to była szalenie trudna decyzja dla mnie, czy uiścić tą opłatę, czy nie. No niestety, jak się powiedziało A, trzeba powiedzieć i B. Także zakup pewien, który planowałam dokonać, odpłynął w dal. Może o pół roku się odroczył, może o rok. Swoją drogą ciekawa jestem, tak jak jeden z Państwa rozmawialiśmy, jakie koszta są opłat celnych Ze Stanów Zjednoczonych, bo te nasiona, które tu są, mogłam mieć ze Stanów Zjednoczonych w oryginalnych opakowaniach w dodatku. Te są w nieoryginalnych i oby były <laughs> warte tej ceny. Teraz wrócę do domu i pokażę Państwu zawartość koperty, obrazując zdjęciami ze strony sprzedawcy. A sprzedawca ten nazywa się Oro Seeds. Oro Seeds, tak nazywa się sklep, z którego zakupiłam te nasionka. Tu proszę przeczytać. Proszę pamiętać, że mogą wystąpić opóźnienia realizacji zamówień ze względu na bieżące skutki COVID-19, wysoki popyt na zamówienia. Realizujemy zamówienia około 5-7 dni roboczych. I to, co jest bardzo ważne, nie wydajemy świadectwa fitosanitarnego. Z tym się liczyłam, że przyjdzie koszt. I tak też się stało. A tu jest teczko o firmie. Proszę zapoznać się z regulaminem. To są bardzo ważne rzeczy z gwiazdkami. Oro Seeds. Zaczynamy zatem. Najpierw odepnę kartę, która jest z tyłu przypięta zszywkami. Co jest w niej? Najpierw rzucę okiem. Adres sklepu, pieczęć. To mi nic nie mówi. Pod moim palcem są moje dane. Zatem czas na kopertę.
Powiem Państwu, że pani na poczcie była bardzo zdziwiona. Kwotę, którą mam zapłacić, miałam zapłacić, aż zakreśliła markerem, by się nie pomylić. Ale wiecie, co dalej nastąpiło? Wydała mi, chyba w wyniku zaaferowania, a ja nie sprawdziłam, przesyłkę, która nie należała do mnie. Należała do sąsiada, który mieszka 700 metrów dalej. No, w domu rozpakowałam, a wyglądała jak torebeczka z nasionami. Lecz tam nasion nie było. Adres sprawdziłam. Był bardzo drobnym druczkiem. Okazało się, że jest to do sąsiada. Zadzwoniłam pod podany numer, oddałam mu przesyłkę. Ale spójrzcie, wyciągamy skarby arbuzowe. Oby wykiełkowały. Czy coś będzie gratis? To jest też dla mnie ciekawe. Zaczynamy. Pierwsze z nasion. 3, 6, 9, 12, jest tu więcej. Jest to odmiana arbuza Shining Mountain. 24 nasionka. Hurra, więcej o 4. To rozumiem. W tłumaczeniu arbuzowa lśniąca góra. Tak wygląda arbuziak. I jeszcze jedno, tych nasion miało być 10, a jest 20 i jeszcze 4. Super. Stara rosyjska odmiana, wczesna, 60 dni. Smakują i pachną jak rodzime stare odmiany. Słodkie, soczyste, aromatyczne. Czas kiełkowania 7-21 dni. Inny opis mówi nam, jedna z najwcześniejszych odmian dla stref klimatu zimnego, ale dobrze rośnie również w regionach gorących i suszy. Waga od 4 do 6 kg. Oto kolejna odmiana, arbuz Winter King and Queen, 20 nasion. Tych nasion jest 23. Jak wygląda?
Na stronie sprzedawcy tak, w lekkie pasy. Oto tłumaczenie. 90-100 dni. Wyjątkowy i rzadki melon strażnika zimy. Niektórzy nazywają ten typ arbuzem bożonarodzeniowym, ponieważ po zerwaniu można go przechowywać do grudnia. Natomiast na innej stronie w internecie deczko inaczej wygląda, ale można zaobserwować lekkie pasy. Proszę zrobić pauzę, przeczytać. A spójrzcie Państwo, jakie zalecenie. Oszczędzanie nasion. Aby zachować nasiona, zgarnij lub wypluj <laughs> nasiona podczas jedzenia owocu. Spłukać i wysuszyć. Aby uzyskać czystość nasion, należy odizolować je od innych Citrullus lanatus, to znaczy arbuz, w odległości co najmniej 1/2 mili, czyli prawie kilometr, 0,804 metry od innej odmiany. Kolejna odmiana Florida Giant, 20 nasion. Jest ich 24. Arbuzowy olbrzym z Florydy. Jak wygląda? Opis. Rośliny produkują piękne, okrągłe, ciemnozielone arbuzy o wadze 45 funtów. Doskonały wybór do ogrodów przydomowych i targów rolniczych. 85 dni. A przeliczmy funty. 45 funtów to 20,41. 20 kilo 41 deko. Proszę, tu tłumaczenie na innej stronie. Nasiona oraz moje nasiona, równie mosiężne, piękne. <clears throat> Oto kolejna odmiana. Jubilee, 20 nasion. Jest ich 21, z czego to jedno wyróżnia się, oznaczę go i wysieję, czy to wyrośnie to samo, co z tych. Jubilee. Czyli jubileusz arbuzowy.
Wspaniale wygląda, podłużny, pasiasty. Standardowy opis. Stara odmiana, owalne owoce, czyli też ponad 20 kilo, 90 dni do dojrzałości. Na innej stronie opis taki: 90 dni, długie owalne owoce o bardzo słodkim miąższu, ciemnoczerwonym i bardzo kruchym. Popularny stary ulubieniec. Duży rozmiar, jeden z najlepiej smakujących melonów wszechczasów. A oto przedostatnie nasiona. O, na tym mi bardzo, bardzo zależało. Odmiana Kongo. Ile nasion? Liczymy. 23. Arbuzowe Kongo. Odmiana pamiątkowa, która produkuje super słodkie, podłużne melony, które mogą ważyć do 50 funtów. Wysoka zawartość cukru i twarda skórka zapewniają trwałość podczas zbioru 85 dni. 50 funtów, czyli 22 kg, 68 deko. Proszę o to tłumaczenie na innej stronie. 100 dni, skórki twarde. Radzi sobie wyjątkowo dobrze w południowo-wschodnich Stanach Zjednoczonych. Ogólnie zawiera 9,4% cukru. Czytamy. Tu jest stara rycina. Wspaniały. W rzeczywistości tak podłużny nie wychodzi, ale zobaczcie, jakie zróżnicowanie. Tu kolejne tłumaczenie. Chyba 23 nasionka. Pozostała nam ostatnia torebka. Przyjrzyjcie się, jest to bardzo, bardzo słynny arbuz, z którego bije się rekordy gigantycznych arbuzów. Karolina Cross. 15 nasion. A policzmy. Nasion jest 18. 3 sztuki więcej.
W tłumaczeniu arbuzowy krzyż Karoliny. Tak wygląda, ale nie dla smaku, nie dla jedzenia uprawia się tę odmianę. Dla wielkości, dla wagi. Czytamy opis. Jeden z największych podłużnych owoców arbuza osiągnął ponad 200 funtów, czyli ponad 90 kg, ale kiedy? Nie piszą tego, a to ważne, bo już padały kolejne rekordy. Czerwony miąższ jest słodki i drobnoziarnisty, potrzebuje długiego, gorącego lata, by osiągnąć swój pełny potencjał. A proszę przeczytać tłumaczenie na innej stronie. Pauzę trzeba zrobić. Słuchajcie Państwo, w Wikipedii znalazłam bardziej szczegółowo o arbuzach. Podział na grupy. Grupa Citroides, grupa Lanatus, grupa Pospolita oraz odmiany. I tu macie Państwo odmiany. Carolina Cross ustanowił aktualny rekord świata w kategorii najcięższego arbuza ważącego 159 kg, czyli 351 funtów. Zakładam, że są to aktualne dane w Wikipedii. Produkuje owoce o masie od 29 do 68 kg. Zwykle produkuje owoce. Od sadzenia do zbiorów mija około 90 dni. I teraz są odmiany, które ja posiadam. Słuchajcie Państwo. Golden Midget. Jest to arbuz o złotej, czyli żółtej skórze, różowym miąższu, ale i o żółtych liściach i pędach. Miałam jedną sztukę w donicy i jedną w gruncie. Z dala od siebie i rzeczywiście jest wyjątkowy z wyglądu. W tym roku znowu zdobyłam nasiona. Orangelo przez 3 lata nie udało mi się. Monenstars w zeszłym roku wspaniale udał się. Jest o żółtym miąższu, o czerwonym, ma nakrapiane liście, nakrapianą skórę, wielkie kropy, jedną wielką, czyli księżyc i wiele malutkich. Kremow Saskatchewan mam nasiona, wysiałam, ale arbuziki były przejrzałe, smaczne. Melitopolski mam nasiona, nie siałam. Arbuz Densuke mam na ten sezon. To jest najdroższy arbuz na świecie, na wyspie Hokkaido w Japonii.
Wymyślono, uprawiano. A ja bardzo chciałabym zdobyć jeszcze tą odmianę, Tom Watson, Georgia Rattlesnake, czarny diament. To można zdobyć. Wspaniałe informacje. Tylko to nie jest Wikipedia nasza polska. Jest owszem przetłumaczone na język polski. Tu mamy na przykład na temat Charleston Grey, odmiana arbuza. Fantastyczne. Warto się zagłębić. Jubilee. Czad, czadowo. Spójrzcie, jakie kraje wiodą prym w uprawie arbuza w 2020 roku. Chiny 60 milionów ton. Potem Indie 3 miliony ton. A Indyk, co to znaczy? Turcja. Tak, Turcja. Indie 2,79 miliona tony. Iran 2,74. Algieria, Brazylia. Światowa uprawa arbuza 101 milionów ton w 2020 roku. Tu macie Państwo dotyczące zawartości składniki odżywcze w arbuziaku. Tu dalej pogrupowali kostki arbuza z ciemnozieloną skórą z Indii, kwiaty arbuza, liście arbuza, różne, różne, z żółtym miąższem. Wspaniałości. Nasiona arbuza pod mikroskopem. I ja, MarDar, wyhodowałam, zobaczcie Państwo, arbuza bliźniaka. Zrosły się dwa ze sobą. Widzieliście? To jest nagroda za gigantyczny trud, jednakże gigantyczny w tej uprawie, w tej przygodzie arbuzowej. Tak zaczął się rozchodzić to, co widzicie Państwo. Jeszcze nie zmontowałam filmu, by pokazać go od momentu odkrycia, że taki arbuz u mnie narodził się. A w przeciągu tygodnia, muszę Wam powiedzieć, nastąpiło odkrycie czegoś, co wcześniej nie było widać. Tak wyglądał arbuz po rozkrojeniu. Ważył ponad 10 kilo. Jest to odmiana Araszan. Wspaniały, słodki. Jedna połowa była bardziej słodka, druga mniej, ale równie słodziutkie. Także zapraszam do oglądania mojego kanału, polecania go innym. Może ktoś załapie bakcyla arbuzowego, plus kwiaty do tego. Tak jak ja zaraziłam się tym od kolegi Marco Polo Uprawa w Polsce. Czadowo ma kwiaty, arbuzy i w ogóle. I powiedzcie, czy nie jest piękna taka nagroda dla ogrodnika? Jest film w internecie na kanale moim, gdzie stworzyłam taką wystawę małą z arbuzami, które w tym roku obrodziły. Nie ze wszystkimi, bo wiele zostało zjedzonych. To jest Monen Stars, ten w kropy.
Fantastyczny okaz. Niepowtarzalny, ale wiecie Państwo, że w Polsce odkryłam pewien kanał, gdzie melon był zrośnięty. Też coś niezwykłego. Wiem, że arbuz w Japonii gdzieś został apel wystosowany, by zgłaszały się osoby, którym udało się bliźniacze wyhodować arbuzy. Ja się nie zgłosiłam, może to jeszcze zrobię. Rejestr światowy. Na tym kończę. Pozdrawiam Państwa. Bawcie się, bawcie się ogrodnictwem. Nie ma sensu na zawiści, na wszelkie takie niekorzystne, takie tam różne, wiecie. Przecież to jest obcowanie z przyrodą, z naturą. To jest zabawa, wypełnienie czasu, zabicie smutku na przykład. Pozdrawiam Was, do widzenia i powodzenia w uprawach. A co jeszcze dodam? Ile osób można poznać, choćby na odległość o zainteresowaniach, powymieniać poglądy. To jest też bezcenne pośród ludzi na co dzień, którzy nas otaczają, których nie interesują tego typu rzeczy.